Z hotelu New Skanpol z restauracji Skandynawia wita Państwa Grzejszczak Radosław. W dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu zaprezentować danie, myślę, odpowiednie na nadchodzące święta Bożego Narodzenia. Zaprezentuję Państwu danie, polędwiczkę faszerowaną serami fetą, mozzarellą, orzechami i słonecznikiem otuloną boczkiem z kluskami ziemniaczanymi i sosem borówkowym. Polędwiczkę wieprzową, odpowiedni kawałek, musimy delikatnie rozklepać. Przyprawiamy mieszanką ziół. W środek dodajemy serfetę, mozzarellę, orzechy włoskie, słonecznik i zawijamy. Tutaj prezentuję Państwu roladkę, która jest na jedną porcję. Można przyrządzać z takiej polędwiczki duże rolady, wieloporcjowe i w ten sam sposób przygotowywać, otulać boczkiem i owiniemy w folię i do pieca na pieczenie na 180 stopni. Myślę, że około 13 minut od rozgrzanego pieca. Roladka nam się piecze. W tym czasie przygotujemy sobie dodatki do głównego dania, którym będą kluski ziemniaczane obsmażane na maśle z miodem i sos borówkowy z dodatkiem właśnie świeżych borówek i piernika. Ziemniaki wcześniej ugotowane, przepuszczone przez praskę. Musimy połączyć z jajkiem. Dodajemy mąkę ziemniaczaną.
I wyrabiamy na delikatną, jednolitą masę. Masa jest dobrze wyrobiona. Do formowania kluseczek będą nam potrzebne dwie łyżki i wrzucamy je prosto do bułki. W związku z tym, że rolatka jest na jedną porcję, dlatego kluseczek też będzie na jedną porcję. Rozgrzewamy patelnię. Dodajmy masło. Jak już masło nam się rozpuści, dokładnie musimy obtoczyć kluski ziemniaczane w bułce. Kolejną wrzucamy i obsmażamy na złocisty kolor z każdej strony. Kluski nam się obsmażają. W tym czasie przygotujemy sos borówkowy. Dajmy odrobinę masła, konfiturę borówkową, do smaku odrobina miodu, czerwone wino, cukier, sok z cytryny. Łączymy wszystko razem i redukujemy sos. Pora obrócić kluseczki. Z każdej strony obsmażymy.
Już w tym momencie możemy dodać miód. Sos nam się ładnie redukuje. Świeże borówki. Jak tylko zmiękną, to sos będzie gotowy. Kluski mają już ładny złoty kolor. Borówki zmiękły. Na koniec jeszcze skruszymy odrobinę piernika. I sos mam gotowy. Roladka już jest gotowa. Pięknie wygląda. Podajemy z kluseczkami i sos borówkowy. I tak podane danie jest naszą propozycją na nadchodzące święta do spróbowania u nas. Zapraszamy więc do restauracji Skandynawia. No i życzę pogodnych, zdrowych i radosnych świąt.